Siemasz, papuszko, jak się masz?
Kurka to Izy, wieje stąd, spadam. I Izi się pokazal na dzielnicy.
Kotaj gadasz.
No tak, tak, co ty gadasz? Ja cię nie mogę.
Już wiecie o Izi Vlog, podobno ostatnio na swym vlogu zalatwil kangura i się tym chwalil, a potem żebral o lajki. Ja cię nie mogę.
Co za cham i gbur.
Cos podobnego.
Spoko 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 bez paniki kanguri go dopadna bojuc ciozo pożegnaj si e oniego pitaja zalatwio tumiji sobo i tajle eil dlaczego easy WLOG C e tu nas obraka poko tu price miej mi na niego oko bomos znał szuka konta na lajki do YouTube'a.
Ty silny jeszcze nie boisz się, a co my biedne mamy zrobić? Boimy się, każdy teraz mówi o tym Izi Vlog, a on się tetą sztu kręci.
Spoko spoko, nie panikowa kilunga a spadam cial cial buongiorno italiano.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy kroki. W Australii jest bardzo popularne chodzenie po lasach, jest dużo ścieżek. Dzisiaj planuję zrobić między 10 a 15 tysięcy kroków. Jest rano. Oczywiście jestem w Royal National Park. Także miłego dnia. A dzisiaj opowiem Wam troszeczkę ciekawostek o Australii. Pochodzimy sobie tutaj po lasach. Zobaczymy troszeczkę wody. Także zapraszam. Jak wiadomo, Australia jest szóstym pod względem wielkości państw na świecie. Jest gdzie chodzić. Brytyjczycy przybyli do Australii w 1788 roku i otworzyli kolonię. A skąd się wzięła nazwa Australia? Otóż w 1824 roku nadano tą nazwę, co oznacza Terra Australis Incognita. Przetłumaczając to, niezależną Wyspę Południową. Od I wojny światowej populacja Australii zwiększyła się czterokrotnie. W Australii mieszka około 25 milionów ludzi, co w porównaniu na przykład z Polską to nie jest duża liczba. Zdecydowana liczba Australijczyków, ponad 90%, mieszka na wybrzeżach tego kraju. W samym środku, wiadomo, jest olbrzymia, bezludna pustynia. Australia, Nowa Zelandia oraz Nowa Gwinea to są największe kraje kontynentu Australia i Oceania. Szacuje się, że ludzie w Australii żyją od ponad 45 tysięcy lat.
Długo. Językiem urzędowym oczywiście jest angielski, choć około 15% ludzi w domach posługuje się innym językiem niż angielskim. Bardzo popularnym językiem tutaj także jest grecki, arabski, wietnamski. Większość mieszkańców Australii to oczywiście Brytyjczycy oraz Irlandczycy. 200 lat temu, wiadomo, sprowadzili ich tutaj Brytole. Pierwszy kordon policji tutaj w Australii stworzono z 12 niewolników, którzy byli najgrzeczniejsi w więzieniu. Australia była jednym z pierwszych krajów na świecie, w którym przyznano prawo głosu kobietom. Było to w roku 1894. A rdzenni mieszkańcy Australii to oczywiście Aborygeni oraz mieszkańcy cieśniny Torres. Australia ma większą populację wielbłądów niż Egipt. A Dzień Australii jest obchodzony co roku 26 stycznia i uwierzcie mi, jest to bardzo duża impreza. Ze względu na swoje wymiary oraz izolację od świata, często Australia jest nazywana kontynentem wyspiarskim. W 1956 w Melbourne oraz 2000 roku w Sydney odbyły się letnie Igrzyska Olimpijskie. A w 1851 roku górnicy odkryli tutaj szlachetny metal i okazało się, że to jest złoto. A główne towary eksportowe z Australii to żelazo, złoto, gaz, węgiel. A główni odbiorcy oczywiście Japonia, Chiny, Korea Południowa, Nowa Zelandia oraz Stany Zjednoczone. Australia jest stosunkowo zamożnym krajem o wysokiej średniej długości życia. Na kontynencie Australii i Oceanii istnieje 14 niezależnych państw. Australia ma bardzo niski wskaźnik ubóstwa oraz wysoki standard życia. Australia ma wiele krajobrazów, w tym pasma górskie, obszary miejskie, pustynie oraz lasy deszczowe. A zwierzęta w Australii są bardzo unikalne. 80% tych zwierząt żyje tylko w Australii, a żyje tutaj 3 razy więcej owiec niż ludzi. Australia jest domem dla wielu unikalnych zwierząt, takich jak kangury, koala, emu, strusie. Australia ma większą populację wielbłądów niż Egipt. Na herbie australijskim umieszczono kangura i emu. Oba te zwierzęta nie potrafią chodzić do tyłu, co odzwierciedla perspektywistyczną wizję Australii. Australijskie emu może biec z prędkością nawet 45 km na godzinę, a kangury nawet do 60 km na godzinę.
Vlog o kangurach troszkę wcześniej, także możecie sobie tam wpaść i posłuchać. Na koniec <laughs> próbuję steka z kangura, także serdecznie zapraszam. Są też skoczne. Rekordowy skok kangura to 9 metrów. Taki właśnie zarejestrowano tutaj w Australii. Dosyć daleko. I występuje tutaj około 750 przeróżnych gadów, co daje nam największą liczbę na świecie. I uwaga, występuje tutaj szereg niebezpiecznych węży. Szczególnie w tym miejscu trzeba uważać. Żyje tutaj ponad 1500 różnych pająków, ponad 4000 różnych mrówek i 350 przeróżnych termitów. W Australii znajduje się największa rafa koralowa na północ od Queensland. Jest to największy ekosystem na świecie. Złożona jest z 2500 pojedynczych raf i widziana jest z kosmosu. A Tasmania ma najczystsze powietrze na świecie. Jest tak czyste jak na Antarktydzie. Warto tam pojechać. Być może się kiedyś wybiorę. Zobaczymy. A najwyższym szczytem Australii jest Góra Kościuszko, która ma 2228 metrów. I byłem tam dwa razy. Zrobię o tym oddzielny vlog. Wybiorę się tam na pewno, być może nawet w tym roku. Także śledźcie moje vlogi. Jak wiadomo, mamy teraz okres zimowy w Australii. Choć może niektórzy nie wiedzą, ale w Australii są opady śniegu między czerwcem a wrześniem. W Alpach australijskich w ciągu roku więcej spada śniegu niż na przykład w Alpach szwajcarskich. Można na północ od South Wales i część Victorii pojechać tam na narty. Są wyciągi narciarskie, prawie jak w Europie. To zamożny kraj. Długość życia jest tutaj jedna z dłuższych występujących na świecie. Sporo natury, dużo ścieżek, także podtrzymujemy kondycję. I to właśnie tutaj lubię. Każdego, którego się tutaj spotyka, jest hello, hi. Mordy się cieszą. Wszyscy zadowoleni. Lepsze to niż siedzenie przed telewizorem, czy też oglądanie Iziego na YouTubie. Klapki w kąt i zapraszam wszystkich do lasu.
Poddychać. A tu proszę bardzo, w lesie wodopoik. Jakby ktoś był spragniony, można się napić źródlanej wody. Na dziś wystarczy tych ciekawostek o Australii. Mam nadzieję, że Was troszeczkę tym zainteresowałem. W tej chwili udaję się do bardzo sekretnego mojego miejsca, gdzie ugotuję sobie zupę. <laughs> Zapraszam. O! Witam serdecznie w moim sekretnym miejscu. To co? Lunch! Zobaczcie, jak tutaj jest super. A tam dalej, widzicie, jest rzeka. Fajne miejsce. Mało kto tutaj zagląda, a ja sobie czasami tutaj przyjeżdżam posiedzieć. Czuję się, jakbym był na jakimś biwaku. Pamiętam kiedyś, jak jeździłem na obozy harcerskie, to tak się właśnie czułem. Zupa w lesie, ale zobaczcie tutaj w jakich okolicznościach. No coś pięknego. Mogę tutaj nocować. <laughs> Tutaj w dół jest jakieś 100 metrów co najmniej. Ja siedzę na skale i jak chciałbym skoczyć, to po mnie. Może nie do końca kamera to oddaje, ale naprawdę widok robi wrażenie. Tysięcznego subskrybenta zaproszę na wspólną zupę do mojego sekretnego miejsca. No to co? Smacznego! Tam w oddali widzę, ktoś pali ognisko albo robi jakieś barbecue. W pełni legalne, bo jest chyba u siebie w terenie. Widzę nawet jakieś ławeczki i samochód, także na pewno. Nie dzwonimy po straż pożarną.
Ale zapewne słyszeliście tutaj o pożarach. Także trzeba uważać. W tej chwili nic nam nie grozi, bo nie ma upałów, ale w upały zaczną się pożary. Tu co roku pali się busz. A jak jest ponad 50 stopni, samo się zapala. Pamiętam, 3 lata temu były takie pożary, że nawet w Sydney do miasta dym zalatywał. Wstawałem rano do pracy i czułem wszędzie smród spalonego drzewa. W całym mieście. Zupa dobiega końca. I Izi Vlog też. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Staram się wrzucać co sobotę. Jeden w tygodniu. To jest na razie tyle w miarę moich możliwości. Sporo pracuję. <laughs> Nie będę Wam wrzucał codziennie vloga z mojej pracy, bo możecie to zobaczyć już w pierwszym, jak to wygląda. A w niedzielę wyskakuję sobie poza miasto i na te vlogi Was zapraszam. A gdzie wkładka? Żadnej kiełbasy? Ja chyba będę musiał kogoś zwolnić z tej roboty. A i moi drodzy, chciałbym Wam jeszcze przypomnieć o konkursie, który trwa. Zasady tego konkursu są w poprzednim filmiku, gdzie wybrałem się w trasę, żeby zobaczyć przepiękne 8 Pool. Także wpadnijcie tam pod koniec filmika, ja są zasady. Do wygrania jest kawa, moja ulubiona kawa, która czeka na jedynego zwycięzcę. Także powodzenia!